Cześć, nazywam się Renata Gerwatowska i w tym podcaście zabieram Cię w podróż. Zabieram Cię w podróż z miejsca, w którym nie wiesz, co możesz robić innego niż Twoja dotychczasowa praca, ale czujesz, że jest coś więcej. Czujesz, że jest wartość, którą możesz dać światu. Do miejsca, w którym znasz swój potencjał, znasz swoje talenty, mocne strony i robisz to, do czego zostałaś stworzona, przyjmując za to najpiękniejsze pieniądze świata. To podróż o autentyczności, o Twojej prawdzie, o budowaniu odwagi i niezłomnej pewności, o stawaniu się sobą. Wszystko po to, abyś znalazła ten wielki pomysł na siebie.
Dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, że jesteś w procesie zmiany, że już teraz wiesz, że chcesz znaleźć nową pracę, że chcesz znaleźć pracę, która jest w zgodzie z Twoim naturalnym potencjałem, w tym, czym jesteś dobra, w zgodzie z Twoimi mocnymi stronami i talentami. I jednocześnie na tej drodze doświadczasz różnych wyzwań, bo taka ta droga jest. I dziś chciałam, żebyśmy się przyjrzały jednemu z tych wyzwań, takiemu małemu kamyczkowi, który leży na Twojej drodze. Chciałabym, żebyśmy go trochę podniosły, rozpracowały, żebyśmy mogły go, żebyśmy go mogły usunąć z tej drogi. I to może być taka sytuacja, z którą się mierzysz, w której masz poczucie, że robisz różne praktyki, aby być połączona ze sobą, aby słuchać swojej duszy, może medytujesz, może prowadzisz dziennik, natomiast to się nie przekłada na realne rezultaty. Nadal nie możesz znaleźć nowego pomysłu na siebie, pomysłu na tą nową pracę i w związku z tym nie wiesz, co właściwie mogłabyś robić innego. I słuchajcie, dzisiaj chciałam, żebyśmy w to zanurkowały i przyjrzały się temu, bo to oczywiście będzie bardzo frustrujące, tak? Ten brak rezultatów. Natomiast z drugiej strony pamiętaj, że to jest taki mały kamyk, który jest na tej drodze i z którym zaraz możemy sobie skutecznie poradzić. I zacznijmy od tego, żeby zanurkować w głąb, w głąb tego kamyczka, zobaczyć, co tak naprawdę jest w środku. I jak sobie tak przyjrzymy, zajrzymy do środka i zobaczymy, jak wygląda twój taki standardowy dzień, taka zwykła środa, to gdybyś mogła przelecieć teraz taki, jakby taki film, który jest w przyspieszeniu przez twoją zwykłą środę, czy jakiś zwykły dzień. Od momentu, kiedy się budzisz, może wtedy wykonujesz jakąś krótką praktykę połączenia ze sobą, potem, nie wiem, śniadanie szybkie, dzieci do szkoły, przedszkola, praca, raporty, spotkania i pędzisz w takim natłoku zadań, w takim wirze do wieczora. Potem może wieczorem jesteś już zmęczona, padasz, może znajdujesz jeszcze moment na jakąś kolejną krótką praktykę, albo może go nie znajdujesz. Natomiast chciałabym, żebyś sama się przyjrzała temu swojemu dniu. Jak on tak naprawdę wygląda? Co się dzieje w tym, w tym dniu? Od czego on się zaczyna? Bo on bardzo często zaczyna się od tego, kiedy się wybudzamy, kiedy mamy ten pierwszy moment świadomości, która do nas powraca. Leżymy jeszcze w łóżku, możemy czuć się wtedy jeszcze takie rozespane, ale możesz wyczuć łatwo ten moment, możesz zaobserwować łatwo ten moment, kiedy myśli zaczynają krążyć, tak? Kiedy jedna myśl za drugą, mózg się już obudził i on zaczyna jak w ferdydurkę dokładnie, jedną po drugą, jedna za drugą gonić myśl. I te myśli, które nam przychodzą do głowy, niestety to zazwyczaj są jakieś albo czarne scenariusze, które rozpatrują, co będzie, albo obracanie jakiejś sytuacji, która była dla nas trudna, która już jest za nami. I słuchajcie, my z taką energią bardzo często nieświadomie już zaczynamy dzień. I ten nasz mózg, dokładnie tak jak jest w książce Ferdydurke, pędzi jak szalony od jednej myśli do drugiej, nie znosząc pustki. I jak sobie poobserwujesz w ciągu dnia, co się dzieje, jak szybko te myśli skaczą od jedna do drugiej i jak z automatu wybierane są nie te pozytywne myśli, tylko raczej te o cięższych energiach, te, które są dla nas trudniejsze, to zobaczysz, że te myśli wywołują w tobie określone uczucia. Te uczucia, które się pojawiają w tobie, skłaniają cię do jakichś działań. A te działania, które podejmujesz, oczywiście przekładają się na realne efekty w twoim życiu. I teraz w momencie, kiedy my nieświadomie, nie mamy tej świadomości, pędzimy za tym naszym umysłem, który leci od jednego czarnego scenariusza do drugiego, to w połowie dnia już często, albo czasem o dziewiątej rano możemy mieć dość. Możemy mieć dość tego chaosu, czujemy się przebodźcowane, przeładowane, zmęczone. I gdzie w tym wszystkim mamy w ogóle znaleźć jeszcze czas na to, żeby znaleźć nową pracę, tak? To, co jest dla nas ważne, ucieka naszej uwadze. Nasza uwaga płynie do rzeczy, które nie wspierają nas, nie tworzą rzeczywistości, jaką byśmy chciały, tylko kierują się do rzeczy, które powodują, że jeszcze więcej tego chaosu, tego pędu, tego braku czasu mamy w swoim życiu. I y, mi któregoś dnia, kiedy właśnie sama doświadczałam właśnie takich trudnych dni, gdzie miałam bardzo dużo obowiązków w pracy, to postanowiłam zrobić proste ćwiczenie, czyli nastawiłam sobie alarm w telefonie pięć razy w ciągu dnia i kiedy dzwonił ten alarm, to niezależnie co robiłam, kończyłam jakieś zadanie i na kilka sekund dokładnie siadałam, kładłam ręce, rę, dłoń na centrum, wyciszałam się i kierowałam swoją uważność właśnie do centrum.
I pamiętam jak dziś, kiedy tak zrobiłam i jedno zdanie, które usłyszałam, które do mnie przyszło. Patrz na to, co ważne. Tak, w tym chaosie codziennym my zatracamy priorytety. Nadajemy randze rzeczom małym, które nie są istotne, które są po prostu jakimiś naszymi zadaniami pracy. Natomiast jeżeli chcemy znaleźć pracę z duszą i chcemy autentycznie połączyć się ze sobą i usłyszeć to, do czego ta dusza nas teraz woła, potrzebujemy kierować naszą uważność świadomie. Potrzebujemy dojrzale wybierać to, co jest dla nas ważne. I właśnie to zdanie patrz na to, co ważne, dało mi to możliwość przekierowania mojej uwagi, zatrzymania się na kilka sekund i zdania sobie sprawy, że aha, zmiotło mnie z planszy. Zapierdzielam po prostu jak w wirówce i zatracam z horyzontu to, co jest ważne, ten kierunek, w którym chcę iść. I słuchajcie, jak jeszcze do takiego prostego ćwiczenia dodasz sobie dwa, które otworzą i zamkną dzień, bo nie chodzi o to, żeby teraz zaczynać dzień od rytuałów i siedzenia dwudziestu minut w medytacji. Jeżeli masz na to czas i przestrzeń, to świetnie, to jest oczywiście bardzo dobra droga. Natomiast jeśli nie masz na to czasu, to warto, żeby te pięć minut, w którym otwierasz swój piękny nowy dzień, był autentycznie wartościowy i dawał Ci wskazówkę, co ma się zadziać w ciągu tego dnia, czyli taką trochę wytyczną, takie zadanie na ten dzień. I zacznij ten dzień, spróbuj, może to będzie dla Ciebie coś, co będzie Cię wspierało. Od tego, że kiedy siądziesz rano, pooddychasz trzy razy, wejdziesz w połączenie ze sobą, to zapytaj, co ja dzisiaj mam zrobić? Jaki postawić krok, aby moja nowa praca z duszą już teraz była moją rzeczywistością. I kiedy usłyszysz tą wskazówkę, możesz ją zapisać, żeby ci może nie uciekła. I to jest twoje jedno zadanie, które masz do wykonania tego dnia. Jedno zadanie, podczas którego y, będziesz mogła tak naprawdę świadomie postawić na to, co jest tym priorytetem dla ciebie, czyli to znalezienie nowej pracy. I słuchajcie, to jest taki moment otwarcia dnia i nadania kierunku temu dniu. I warto domknąć też ten dzień, czyli na koniec dnia, znowu na pięć minut, już nawet leżąc w łóżku przed spaniem, zamknąć oczy, połączyć się ze sobą, zobaczyć, sprawdzić, czy ja zrobiłam to jedno zadanie. I jakby połączyć się ze sobą i posłuchać, co twoja dusza chce ci powiedzieć.
I to są te trzy praktyki, czyli otwarcie dnia, zakończenie i te w cudzysłowie budziki, takie powroty do siebie kilkusekundowe w ciągu dnia, które sprawią, że nie będzie cię zmiatało z planszy, które sprawią, że weźmiesz oddech w tej sytuacji, połączysz się ze sobą i usłyszysz twoją duszę, która ci nada kierunek, która też pozwoli ci się wyciszyć w tym chaosie i w tym pędzie właśnie codzienno-, codzienności. Także słuchajcie, dla mnie, jak na to patrzę, jak patrzę na doświadczenia swoje i moich klientek, to nie brak pomysłu cię powstrzymuje, tylko brak uważności na to, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Jeżeli ty nie zasilasz energią, jeżeli nie skupiasz się na tym, jeżeli realnie nie działasz w tym kierunku, to potem nie możesz cały czas znaleźć tego pomysłu na siebie, tej nowej pracy. Możesz mieć takie właśnie poczucie. Także zachęcam Cię do tych małych praktyk, zachęcam Cię do tego, żebyś może spróbowała wziąć coś z tego dla siebie i tą jedną zmianę wprowadziła w swoim życiu, aby ten mały kamyczek, który jest teraz na Twojej drodze, czyli właśnie ten chaos, to brak czasu, ta mnogość obowiązków został lekko przesunięty na bok i żebyś mogła dalej iść do przodu, stawiając kolejne kroki i budując właśnie swoją nową ścieżkę zawodową, czego oczywiście z całego serca Ci życzę. Dobrego dnia.
Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Dobiegło ono końca. Zapraszam do odsłuchania kolejnego odcinka. Ale jeśli chcesz garści niespodzianek, wskocz do opisu. Do usłyszenia.